Ta moda jest dla wszystkich, a nie tylko dla młodych, szczupłych dziewczyn. Żeby zachęcić również panie do tego, żeby chciały wyglądać lepiej. Fajnie wszystko wygląda, jak modelki wychodzą, trwa to bardzo krótko, natomiast jest to długi proces. Myślę, że około sześciu do ośmiu godzin my przygotowujemy modelki, czyli fryzjerzy, my makijażystki, tutaj pracujemy z dziewczynami, dziewczyny też przygotowują dla siebie ubrania, mierzą buty, biegają, latają, szukają rajstop, także trochę to trwa. Również ćwiczenie, tak, na wybiegu, gdzie która ma iść, jak ma stanąć. Także wszystko to trwa bardzo, bardzo długo. I te parę chwil, kiedy one są na wybiegu, to rzeczywiście jest taki ułamek sekundy w stosunku do tego, jak te dziewczyny się przygotowują. Jest to rzeczywiście ciężka praca. Dzisiaj widzę, że chyba nie do końca bym chciała być tą modelką, bo mimo wszystko jest to, jest to bardzo, bardzo ciężka praca.
Czeszę włosy tak długo, aż po prostu widzę, że jest zamierzony efekt, że fryzura mi się podoba, że modelka jest uśmiechnięta, że, że to y, wszystko wygląda tak, jak ma być, tak? Czyli makijaż, y, ubiór i, i, i fryzura, bo tak naprawdę jedno dopełnia drugie, więc nie ma fryzury bez fajnego ciucha i makijażu. Jeśli chodzi o, o pokazy mody takie profesjonalne, niestety jest, jest dany projekt, projektant przychodzi, mówi, co chce i nie ma, nie ma zmiany jakiejś opcji.
Mieliśmy butik przewrócony do góry nogami cały tydzień, bo to jest masa przygotowań, trzeba przygotować w workach całe zestawy, żeby później nie było nerwowo na pokazie. Modelki przyjeżdżają z gotowymi zestawami i wtedy jest spokojnie i miło. No, wymyśliłam te moje koleżanki, trochę się bałam tego pomysłu, ale one mnie nie wyśmiały, wręcz przeciwnie, przyjechały, dobrze się bawiły i myślę, że było miło.
Z pracy modelek, z pokazu całego jestem bardzo zadowolony. Guarapo, Rosso di Siena, Jastor, Peccato, yy, Nardelli. Yy, są to yy, rzeczy bardzo ekskluzywne. Są to rzeczy dla bardzo wybrednych klientek, które wiedzą, czego chcą.
Staramy się sprostać gustom kobiet w różnym wieku, w różnym rozmiarze. Nie chcieliśmy tego robić sztywno, w jakichś ramach, takich jak robią to inne firmy. Chcemy sprostać gustom różnej klienteli, różnym paniom, również o różnej zasobności portfela. Nasze rzeczy nie są tanie, natomiast nie są najdroższe. Każda coś z pań u nas znajdzie, stąd też na pokazie są panie, które mają ponad czterdzieści lat, panie, które mają osiemnaście lat, dwadzieścia, trzydzieści. Oczywiście stałe, stałe klientki mają u nas zawsze upusty, jeżeli chodzi o nasze butiki w Mikołowie, w Tarnowskich Górach. Stała klientka ma zawsze u nas upust, natomiast tu na pokazach również jest od dziesięciu do trzydziestu procent rabatu, w zależności od danej rzeczy.
Ja byłem w takim szoku, że nieprofesjonalne modelki, a przeszły bardzo profesjonalnie. E, One miały też doświadczenie na poprzednim pokazie, który miał, miał miejsce w Katowicach w Novotelu. I teraz po prostu wyciągnęły jakieś wnioski, e, wyszły rewelacyjnie. Ja jestem tak z nich zadowolony, e, zapamiętały układ, jak mają przejść. No po prostu coś niemożliwego. Jestem pod takim dużym wrażeniem i bardzo serdecznie dziękuję dziewczynom za to, że, że tak, tak się postarały. Kolekcja była bardzo kolorowa. E, Było dużo pomarańczy, było i żółcie, i, e, i zielenie, i, i kapelusze barwne. No, no naprawdę było rewelacyjnie.
Jest mi niezmiernie miło Państwa gościć i przed chwileczką rozmawiałem z jednym z współorganizatorów tego przedsięwzięcia, tego projektu. E, pomimo że Hotel Stok organizuje wiele tego typu animacji, zarówno dla turystów indywidualnych, jak też dla grup zorganizowanych, jestem zaskoczony profesjonalizmem i zainteresowaniem gości. Musicie Państwo wiedzieć, że nie jest tak łatwo gości indywidualnych ściągnąć na tego typu animacje. Tutaj gratuluję jeszcze raz, ukłon czapki z głów w stronę organizatorów, przedsięwzięcie się powiodło. W sekrecie jeden z organizatorów mi przyznał, że nawet sprzedaż jest dobra, ale w perspektywie i Hotel Stok, i organizatorzy mamy wzajemną współpracę w przyszłości. Jest to początek, krok milowy, ale nie krok ostatni. Nie jest to krok ostatni Hotelu Stok, jak również nie jest to krok ostatni organizatorów.